Cześć, siemanko, z tej strony Carlos siedemset pięćdziesiąt, a to jest pierwszy odcinek z Minecraft Pocket Edition na PlayStation cztery. Będzie to taka seria, w której będę po prostu chodził, zbierał różne rzeczy. Nie będzie to dużo odcinków, będzie jakaś ograniczona liczba, nie wiem ile. To tak, tutaj mamy nowy świat, przetrwanie na odcinek normalny. Stwórz nowy świat. Kontynuuj grę lokalnie, bo jeszcze muszę sobie drugi raz PlayStation Plus wykupić. No. Mi się skończyło chyba w piątek. Albo w czwartek, w piątek, no. No wiecie, no już nie mogę na razie grać. Czytywanie przerwy od razu i tu idzie dalej. To było wiele rekordów, rekordów, rekord, rekordów, rekordów, nie. Dobrze, tutaj mamy moją skrzynkę. Tak to wygląda, już tutaj na górze wam pokażę. No, zbierzemy wszystko. Się gdzieś osiedlimy. Zawsze drewno, to takie, wiecie, początkowe jak zawsze, do zbierania rzeczy w Minecrafcie. Minecrafcie, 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 nie wiem. Dokładnie w Minecrafcie, no. Mamy mapę. Widzicie coś powinniście? Widzicie? Tak, widzicie. Tutaj widzicie mojego eku z dołu, nie będziecie widzieć, bo przepraszam, ale inaczej się nie da zrobić. To wyszło. Może spróbuję też. Mm, tak, nie, tylko będzie. Dobra, tam to będziecie może trochę widzieć, nie wiem, jak to będzie wyglądało. Pościnamy trochę drzewa na początek, jak to zawsze się robi. W Minecrafcie początki. Takie. Hmm. Dawno w ogóle mało youtuberów nagrywa Minecrafta. Tak sobie, bo coś widać chyba. O, drewno, dobra, bo ciemno trochę. Zbierzemy jeszcze trochę więcej drewna. Wiecie. Pozbieramy, gdzie trzeba domek zbudować. Nie wiem, dzisiaj znajdziemy jakieś miejsce. O, cave. Cave, we are the champions. Dobra, wejdźmy do cave.
O, fuck you, creeper. Creeper w dzień, nie, nie, uciekać. Od razu creeper? To taki respawn szajski. Ale widzieliście? Ja widziałem creepera tam. Tam był creeper. Daję słowo. To jest... O, wioska villagerów! We are the champions! Akurat dobrze nam się zrobiło, tam zbudujemy domek na pewno. Bo jak będziemy się wychodzić w mapę, to na pewno tam będzie lepiej. I tam kolejna wioska villagerów. A nie, to tam to już piramida jest, tak? To piramida. Tak. Pójdziemy się do piramidy, ale to nie, to dopiero jak zbierzemy jak jakiś mieczyk będziemy mieli lepszy, tam jest piramida. Widzicie? No widzicie. Tam jest piramida. Sprintujemy sobie, że ktoś nie wie, tutaj w Minecrafcie sprintuje się tak, że tak robi się tak dwa gałko. To dwa razy gałko, patrzcie, to tak, nie? A teraz zrobię tak. Teraz zrobię gałko tak dwa razy. Idzie, witaj ty, kurde, zboże mi dać. Jeżeli mają tego kolarza, czy jak on tam, to jest dobrze, a jeżeli nie mają, to jest słabo, bo zawsze taki gostek coś ma u siebie tam. No nie macie? To słaba wasza wioska, kurde. Taka nieestetyczna i w ogóle jakoś słabo tutaj macie. Stona i tak dalej, dobra. Dajcie mnie zboże, marcheweczkę. Won. Hodujcie lepsze na przyszłość. Mamy jedzonko. Zrobimy sobie własną farmę, nie będziemy od nich korzystać, tylko sobie weźmiemy te nasionka. To będą moje nasionka. Idź stąd. Tak. Wiemy villagera. Ale na razie mój kanał jest tak jakoś niewiele widoczny na YouTubie. Myślę, że to się zmieni. Uda mi się coś rozwinąć na YouTubie. Tam mają trochę lepsze zboże, ale to trudno. Weźmiemy to zboże. Nie mają kowala, tutaj słabo. Słabo. Słabizna. Te drabinki nie mają, pójdziemy drabinki weźmiemy. Ach. To weźmiemy, to też się przyda. Pochodnie mamy. Zabierzemy im domek. Jesteśmy inspekcją na tym świecie. Za nieopłacanie. Zabierzemy im domek, za to, że nie opłacają, kurde, światła. Zabierzemy im domek. Z samego drewna.
Nie opłacają domów, to nie będą mieli. Nie, przepraszam, tego nie. Tak. Minecraft. Parkura. Mam w zamiarze coś zrobić. Szybko, piciu, piciu. Na łóżko, na łóżko, daj na łóżko. Jej. Biała wełnę. Jej. Patykiem miał, patykiem, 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 patykiem miał, patykiem. Da wełny? Da, mamy dwie wełny, dobra. Poszukamy jeszcze jakiejś owiecki, żeby dała więcej wełny. Tutaj gdzieś się zbudujemy. Lubię to drzewo. Ale nie zrobimy z tego chatki. Jak miałem na Minecrafta na tableta, to zrobiłem sobie z tego taki domek i tak fajnie to wyglądało. Ale później świat mi się zbagował i Minecraft mi się coś zbagował, jakiś wirus w Minecrafcie czy coś takiego i musiałem to usunąć. Ale na razie też gramy na tym. Posprintciemy sobie. O, tu mamy wełnę. A to ciekawe, czy to taka wełna też może być. Ale dajcie mi. Daj mnie tą wełnę. A tutaj mam jeszcze jedną owieckę. Oferuję smażona ryba szmaragd. osiemnaście. Ty kurde. Bibliotekarz oferuje zaklętą księgę za trzydzieści pięć papieru. A idź tu. Dead, dead, you dead, you dead, you dead, you dead. No czekaj, dead. Nie. Dobrze, dziękuję. Daj, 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 daj. Daj ty tu mućko, ty, chodź tu ty. Po wielkich trudach nie uda nam się chyba. No, co to ona tak ucieka? Ty, nie, kurde. Umieraj. Dobra, koniec. Chciałem po dobremu, bezboleśnie, ale chciałaś boleśnie. Dała nam coś chociaż, dobra, dała dwie skóry. A i tyle przy okazji tego zmarnujemy, że no chodź tu, chodź, ty, ty zła świnio. No umrzyj. Umrzałeś? No dobra, będziemy o kilofem brać. Tak, no no dobra, to spoko. Daj, daj. Daj dwa. Dobra, budujmy dom. No, no, on nie. Tu jakaś jaskinia. Mam kilof, mogę się bić.
Mhm. Żelazo jest. Weźmy żelazo zróbmy. Weźmy żelazo. Żelazo się przyda zawsze. Dobry materiał to był i będzie. Coś mi tak jakoś to tutaj nie podoba się, ale trudno. Ile jest dobre? dziewięć minut? Czy wy sobie ze mnie jaja robicie? Naprawdę już dziewięć minut minęło? Lol. Dobra. Mm. Potyka. Zróbmy kilofa i może jeszcze uda nam się domek w dzisiejszym odcinku zrobić. Dobra, i tutaj będzie jakaś spaść. Się trochę boję. Ale żelazo dają, to wezmę. Dobra, mamy żelazo, idziemy sobie. Jeszcze owca tam pójdzie i dednie. Dobra, pozdro. dziesięć minut, chodźcie, zbudujemy jeszcze domek szybko. Taki może uda nam się zrobić. Mamy ile tego? czterdzieści dwa, dobra, budujemy dom. Cicho, nagrywam. Już jestem. Gramy. Noc! Noc się robi. Dobra, prześpimy w tym domku. Crafting table ma, dobra, fajnie. No. Czy ja cię o to prosiłem? To moja głupia gra. Poczekajcie. Jestem. Przepraszam, a tutaj tata wrócił. Budujmy dom. Czekajcie, czekajcie, bo ja mam jeszcze tylko dwie wełny. No, jako białe się liczy, no to... Eee, wychodzisz, co ty? Ty z boku! O ty kurde! Daj, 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 daj. Umrzesz! Ty zboczeńcu. Nie ma głosu gry, przepraszam. No kurde, ile można patykiem bić villagera? Dobra, dzięki, bro. Prześpimy się. Na dwa śpi.
Teraz sobie skraftujemy może jakiś mieczyk z drewienka. No i nie łóżko. Dzięki za gościnność, villagerzy. Miło było, się zmyło. Już cztery obrażenia, nie wiem czemu, dobra. Jakby ktoś nas chciał bić. Trzeba się obraniać. Przed złymi owcami. Pani Łonika. Dobra, chodźmy. Zbudujemy dom. Tutaj ich obrabowaliśmy tak jakby. Daj mnie to. To też. To też weźmie, bo to marcheweczki zawsze. Przepraszam. Przepraszam, was jestem. Grajmy. Handel. A ty co? O nie, ten gościu to jest taki masakra, przepraszam. Tej bateria. Takie wy tutaj Żydy jesteście. Tyle chcecie za nic? No to sobie idźcie. Żydy. Dobra. Budujmy dom wokół nas. A ta, ta. Ale to będzie malutki domek, a kiedyś się przerodzi w masakrę. Taki będzie duży. Kurde, nie będę robił brodzika. Basenik zrobimy, będzie fajnie. Mamy pięć żelaza. Dobra, więc ja dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Yy, jak się podobają wam moje filmiki, dzisiaj jeszcze pojawi się jeden filmik z Minecrafta. Minecrafta, Minecrafta, dobra, fajnie. Do zobaczenia. Cześć, do zobaczenia. Lawa. Uuu, do zobaczenia, cześć.